dziesięć. Castle Romeo. Siła wybuchu jedenaście megaton trotylu. dwudziestego siódmego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku na atolu Bikini należącym do Stanów Zjednoczonych przeprowadzono próbę atomową o kryptonimie Castle Romeo. Podczas próby wykorzystano pierwszą w historii bombę termojądrową, która została stworzona w celu zrzucenia jej z powietrza. Ciekawostką jest fakt, że zdjęcie z detonacji bomby zostało wykorzystane w grze komputerowej Worms Armageddon. dziewięć. Castle Yankee. Siła wybuchu trzynaście i pół megaton trotylu. piątego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, miesiąc po próbie Castle Romeo, odbyła się w tej samej lokalizacji kolejna próba, tym razem Castle Yankee. Przypuszczano, że siła wybuchu nie przekroczy dziesięciu megaton, jednak eksplozja okazała się znacznie silniejsza. osiem. Katastrofa tunguska. Siła wybuchu piętnaście megaton trotylu. Jest to wydarzenie z trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset ósmego roku, które miało miejsce w tajdze w środkowej Syberii nad rzeką Podkamienna Tunguska na północ od jeziora Bajkał na obszarach niezamieszkanych. Doszło tam wówczas do ogromnej eksplozji, która powaliła drzewa w promieniu czterdziestu kilometrów, widziana była w promieniu sześciuset pięćdziesięciu kilometrów, słyszana w promieniu tysiąca kilometrów, zaś niezwykły silny wstrząs zarejestrowały wówczas sejsmografy na całej Ziemi. Jest wiele niejasności dotyczących tej katastrofy, które nie pozwalają na wyciągnięcie jednoznacznych wniosków. Wciąż do końca nie wiadomo, co wywołało tak potężny wybuch. Jednak najbardziej prawdopodobne badania mówią o uderzeniu w tym rejonie meteorytu. siedem. Castle Bravo. Siła wybuchu piętnaście megaton trotylu. Jest to kolejna próba z serii prób Castle przeprowadzona pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Bomba Bravo okazała się najpotężniejszą bombą wodorową zdetonowaną przez Stany Zjednoczone. Jej siła wyniosła cztery razy więcej niż zakładano. Oprócz tego bomba okazała się tysiąc razy silniejsza niż bomba rzucona na Hiroshimę podczas drugiej wojny światowej. Ognista kula po eksplozji bomby osiągnęła pięć kilometrów średnicy i wzniosła się w ciągu minuty na jedenaście kilometrów, a po mniej niż dziesięciu minutach osiągnęła średnicę stu kilometrów. Chmurę i kulę ognia było widać z odległości czterystu pięćdziesięciu kilometrów. Test Bravo spowodował wielką katastrofę ekologiczną. Znaczne obrażenia odniosła ludność zamieszkująca półwysep Atol, gdzie zdetonowano bombę. U wielu osób zaobserwowano objawy choroby popromiennej, wymioty, biegunkę, utratę włosów, ślepotę atomową, a nawet poparzenia, w tym nawet poparzenia wewnętrzne, głównie u dzieci, które widząc radioaktywny opad, wybiegały z domów i połykały go, myśląc, że to śnieg. Cała sprawa została przez władze U S A starannie wyciszona.
sześć. Test dwieście dziewiętnaście. Siła wybuchu dwadzieścia cztery przecinek dwa megaton trotylu. Był to przeprowadzony przez Rosjan test zasięgu międzykontynentalnej rakiety balistycznej na terenie archipelagu Nowej Ziemi w Rosji. Bomba wykorzystana do testów była jednostką termojądrową i okazało się, że jej eksplozja wywołała praktycznie całkowite zniszczenia w promieniu prawie dziesięciu kilometrów. pięć. Car bomba. Siła wybuchu pięćdziesiąt osiem megaton trotylu. Była to trójstopniowa bomba termojądrowa zbudowana i zdetonowana przez Związek Radziecki. Detonacja miała miejsce trzydziestego października tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku w archipelagu Nowej Ziemi. Nosicielem dwudziestosiedmiotonowej bomby był specjalnie do tego przystosowany samolot Tupolew T U dziewięćdziesiąt pięć W. Bomba została zrzucona z wysokości ponad dziesięciu tysięcy metrów na specjalnym spadochronie nylonowym. Detonacja nastąpiła na wysokości czterech kilometrów. Kula ognista miała promień około czterech tysięcy metrów i niemal dosięgnęła powierzchni Ziemi. Część skalistych wysepek, w pobliżu których dokonano detonacji, wyparowała, a sam wybuch był odczuwalny nawet na Alasce. O sile wybuchu świadczy fakt, iż fala sejsmiczna nim wywołana okrążyła Ziemię trzy razy oraz to, że był on widoczny z odległości prawie dziewięciuset kilometrów. Grzyb atomowy miał około sześćdziesiąt kilometrów wysokości i niemal czterdzieści kilometrów średnicy. cztery. Wybuch wulkanu Krakatau w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku. Siła wybuchu dwieście megaton trotylu. Jest to wyspa, która jest aktywnym wulkanem. dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku doszło na niej do jednej z największych odnotowanych erupcji w dziejach ludzkości. Huk było słychać z odległości trzech tysięcy dwustu kilometrów. Erupcja rozpoczęła się dwudziestego szóstego sierpnia o godzinie dwunastej pięćdziesiąt trzy lokalnego czasu. W nocy wybuchy słyszane były z odległości czterech tysięcy trzystu kilometrów. Słup dymu, popiołu i gazów osiągnął dwadzieścia siedem kilometrów wysokości. Pomiędzy godziną osiemnastą a dziewiętnastą niewielkie fale tsunami rozeszły się koncentrycznie i uderzyły w wybrzeża odległe nawet o czterdzieści kilometrów. dwudziestego siódmego sierpnia o piątej trzydzieści, szóstej czterdzieści dwa i ósmej dwadzieścia czasu lokalnego nastąpiły kolejne erupcje. Każda z nich spowodowała katastrofalne fale tsunami. Ostatnia eksplozja nastąpiła o dziesiątej zero dwie. Wulkan wyrzucił w powietrze dziewiętnaście kilometrów sześciennych popiołów na wysokość pięćdziesięciu pięciu kilometrów.
Na wyspie Rodrigues na Oceanie Indyjskim, oddalonej o cztery tysiące osiemset kilometrów, mieszkańcy widzieli na horyzoncie popioły i błyski. Fala uderzeniowa powstała przy eksplozji przemieszczała się z prędkością ponad tysiąc sto kilometrów na godzinę. Szacuje się, że poziom natężenia dźwięku w odległości stu sześćdziesięciu kilometrów od epicentrum wynosił ponad sto osiemdziesiąt decybeli. Dwie trzecie wyspy zniknęło z powierzchni Ziemi, a na jej pozostałej części życie zostało całkowicie zniszczone. Fala tsunami o wysokości do czterdziestu metrów i prędkości ponad siedmiuset kilometrów na godzinę zmyła miejscowe wioski na pobliskim lądzie i obiegła połowę Ziemi, zanim zupełnie zanikła. Zginęło prawdopodobnie około czterdziestu tysięcy ludzi. trzy. Wybuch wulkanu Tambora w tysiąc osiemset piętnastym roku. Siła wybuchu osiemset megaton trotylu. Najsilniejsza erupcja tego wulkanu miała miejsce dziesiątego kwietnia tysiąc osiemset piętnastego roku. Słup wybuchu osiągnął wysokość czterdziestu czterech kilometrów. Wybuch był słyszany w promieniu ponad dwóch tysięcy kilometrów. Popiół wulkaniczny został rozrzucony w promieniu tysiąca trzystu kilometrów. W miejscach odległych o około dziewięćset kilometrów na Jawie i Borneo jego warstwa miała jeden centymetr grubości, a na samej Sumbawie do półtora metra. Najdrobniejsze frakcje popiołu unosiły się w atmosferze jeszcze przez wiele miesięcy, okrążając kulę ziemską i znacząco ograniczając natężenie promieniowania słonecznego dochodzącego do powierzchni naszej planety. Rok tysiąc osiemset szesnasty przeszedł do historii pod nazwą Roku bez lata. Zanotowano wówczas obniżenie się temperatur i znaczny spadek plonów zbóż w Europie i Ameryce Północnej. dwa. Wybuch wulkanu Toba. Siła wybuchu jedna gigatona trotylu. Superwulkany wybuchają na naszej planecie mniej więcej co pięćdziesiąt do stu tysięcy lat. Jednak na przestrzeni milionów lat najpotężniejszym wulkanem był superwulkan Toba na Sumatrze. Wybuch tego superwulkanu był tak potężny, że był przyczyną zmian klimatycznych na całej kuli ziemskiej. Podczas erupcji superwulkanu wydobyło się wiele trujących związków chemicznych, na przykład dwutlenek siarki, siarkowodór, dwutlenek węgla i inne gazy wulkaniczne. W atmosferze przez około tysiąc osiemset lat unosił się pył, który ograniczał docieranie promieni słonecznych do powierzchni Ziemi, co wywołało tak zwaną zimę wulkaniczną, a ta z kolei spowodowała masowe wymieranie gatunków. Istnieją hipotezy, że zmiany te miały decydujący wpływ na ewolucję Homo sapiens, ponieważ katastrofę i jej następstwa przeżyło jedynie kilka tysięcy osób, z których rozwinęła się cała późniejsza populacja.
jeden. K T Impact. Siła wybuchu sto teraton trotylu. sześćdziesiąt pięć milionów lat temu z Ziemią zderzył się meteoryt o średnicy dziesięć kilometrów i prawdopodobnej masie biliona ton, wyrzucając przy tym wielkie masy skał w kosmos, które następnie wracały ponownie na Ziemię, znów w nią uderzając. Uderzenie stworzyło krater o średnicy około stu osiemdziesięciu kilometrów. Wielu naukowców odnajduje w tym wydarzeniu klucz do wymarcia większości wtedy żyjących gatunków. Jeśli nawet dinozaurom udało się przeżyć pierwsze godziny po zderzeniu, to następne miesiące zapowiadały drastyczne zmiany, na które większość wtedy żyjących gatunków po prostu nie była przygotowana.